Siemanko, to jest sinmivak i w tej grze będę grał na nową postać na topie, czyli na, jak to się nazywa? Aurorę. No i powiem wam tak, szybko w ładowaniu się przeczytałem na wiki, co to robi, no ale nadal nie wiem, co to robi, więc będzie test grania na czuja. Już dużo razy w moim życiu grałem na herosy, które były po jakichś reworkach albo coś i nie wiedziałem za bardzo, co robią. To nie będzie nic nowego. No ale co, jak nagrywam ten odcinek, to ten heros wyszedł nie wiem kiedy. 2 dni temu, jeden dzień temu, nawet nie wiem. Wiem, że nie za bardzo mi się opłacało zaznajomić z jego kitem, dlatego że jak ja gram Ligę Hiszpańską, to gram patch do tyłu, więc tego Herosa na pewno nie będzie w playoffach, które będę grał jutro o 18:00, zapraszam do oglądania. No ale zobaczymy jak to będzie. Nie wiem, czego mam się spodziewać za bardzo. Wiem, że ten Heros coś tam skacze, coś tam robi. Mój oponent gra też z Electrocutem, więc muszę uważać na krótkie wymiany. Gnar jako Gnar na pierwszych levelach nie jest jakiś wybitny. Chciałbym spróbować albo się bić na Mega Gnarze, albo po tym, jak będę miał buty. I co, zazwyczaj w takich sytuacjach, jak nie wiecie, może to jest taki dobry poradnik, znaczy poradnik, dobry filmik dla ludzi, którzy nie za bardzo się znają na LoLu i często nie znają matchupów ani nic, nie wiedzą, co robią za bardzo dane herosy, to może to będzie coś w tym stylu. Jak nie wiecie, co robi przeciwny heros, to skupiacie się po prostu na swoim. Ja się skupiam na swoim, wiem, że Gnar w early za dużo nie robi. Na Mega Gnarze będę szukał wymian. Właśnie tak jak mówiłem, po pierwszym recallu też będę szukał wymian. Kurde, zmisowałem trzy creepy jak noob. Na mapie już jest jakaś tam wojna. Mam za chwilę trzeci level, to mogę spróbować w niego wskoczyć. Niestety nie doleciałem. On tutaj coś mi odskoczył. Podskoczył. Nie wiem, dwa skoki nagle sobie zrobił w miejscu. Śmieszne to było. Dobra, teraz wiem, że ma dasha. Dobra, on chce iść recall, więc chciałem tutaj spróbować przytrzymać tę falę, jeżeli mi się uda. Wiem, że muszę uważać, bo właśnie może wybiec na mnie z krzaka. A straciłem dużo HP na tankowaniu minionów. Teraz wbiłem czwarty poziom. Może za chwilę użyję potę i spróbuję jechać walk na kolejnym Mega Gnarze. Dobra, on tutaj recalluje. Zatrzymałem mu znowu recall. Ma on mały zasięg, widzę, ze swoich spelli, więc mogę po prostu starać się grać na range wokół mojego Q. W ten sposób mogę wykorzystywać tutaj mojego Herosa. Nie wiem za bardzo, gdzie jest Maokai, ale przeciwnik nie ma za dużo many. Dobra, widzę Maokaja, przeciwnik nie ma za dużo many, więc mogę tutaj grać agresywnie. Nie muszę wiedzieć, co robi przeciwny Heros, no ale jak nie ma many, to wiem, że za dużo nie robi. Dobra, teraz spuszuję to jak najszybciej. Pod wieżą myślę, że nic mu nie zrobię, nie wezmę plate'a ani nic. Jest też przed piątą minutą, więc albo mogę proksować kolejnego wave'a, albo mogę zrecallować już teraz, ale chyba sproksuję kolejnego wave'a, bo brakuje mi akurat jednej fali na przedmiot, w którym są buty, więc tutaj chciałbym spróbować sfarmić to, no ale pytanie, czy przeciwnik mi na to pozwoli. Nie ma on za dużo many, ale myślę, że tutaj dam radę to sfarmić. Ledwo, bo ledwo, ale dam. No i dobra, mam idealnie kasy na recall. Mam jakimś cudem 15 creepów przewagi aż. Teraz będę miał 10, więc dobry wynik. Przeciwnik chyba też nie wie, co robi jego heros, pomimo że ma challengera. No i tepuję z powrotem na linię, no i gram dalej. Teraz już z butami. Przeciwnik też tepuje. Teraz na Mega Gnarze będę cały czas w niego wskakiwał i będę starał się szukać erki. Widziałem Maokaja na górnej rzece, przechodził przez jakiegoś warda, więc sobie tutaj zwarduję. Muszę uważać z skakaniem do przodu teraz. Dobra, uniknąłem tutaj. O, dobra, jak tak uniknąłem, to chyba mogę skoczyć. Ty, gdzie on jest? Zniknął mi. Normalnie chłop mi skoczył, a później mi zniknął. No dobra, ale i tak wygrałem trade'a. Za chwilę może poszukam nawet jakiegoś flasha do przodu. By przeciwnik zbyt wysoko podszedł. Ale póki co wskoczy. Czy on tym dostał? Dostał. Palę mu tutaj flasha. Dobra, dopuszuję to teraz i za chwilę poszukam zejścia po Honeyfruta. Jak wezmę Honeyfruta, no to przeciwnik nie może grać. Ewentualnie, ej, czemu mój Ekko tu nie dajwuje? Tu jest Maokai czy co? No dobra, nie wiem, ale ja sobie zejdę po Honeyfruta. Jeszcze przy okazji uleczę się trochę na Void Grabach z mojego fleeta. I wracam od razu na linię, dlatego że nie chciałbym mu dać zrecallować za darmo. On raczej na pewno chce recallować, no jak zrecalluje, to żeby chociaż stracił wave'a za to. A jak zostanie, no to dostanie dive'a. Dlatego nie chcę tutaj pomagać z Void Grabami. Czuję to jak najszybciej. No i straci on falę. Albo przynajmniej część fali. Zawsze coś. Ja tak szczerze chcę recallować, chyba tak szczerze zostanę. Zagram tutaj pod plate'a. Chciałbym recallować dopiero jakbym miał kasę na Phage'a. Teraz nie za bardzo mi się opłaca recallować. W teorii bym mógł, kupiłbym sobie Ruby Crystal i Longsworda, ale nie wiem. Nie czuję tego recalla. Nie mam teraz erki, więc niestety nie mogę wskoczyć w przeciwnika za bardzo. Chociaż w sumie i tak mogę. Trafiłem go jeszcze z Q. No i dobra, teraz już mogę zrecallować. W sumie 30 golda mi brakuje. Ja chcę czekać 25 golda po recallu w bazie? Chyba nie. Chyba zostaje jeszcze jedną falę. Trzeba się adaptować do sytuacji trochę. Tylko teraz muszę uważać, bo on na pewno będzie chciał mnie zolinować ze swoją erką. Która nie wiem za bardzo co robi, ale wiem, że coś tam się teleportuje chyba. No i dobra, niedługo mam Mega Gnara, więc znowu będę mógł spróbować w niego wskoczyć. Teraz muszę trochę pounikać. O dobra, dostałem nagle milion obrażeń, bo Electrocute aktywował. I dobra, teraz może będę tylko farmił z Q, postaram się naładować, żeby tutaj nie dać mu możliwości do zolinowania mnie. Ale jak będę widział, że podchodzi zbyt wysoko, to oczywiście w niego wskoczę. Dobra, oponent schodzi na rzekę, nie wiem po co, bo nie ma tam Honeyfruta. Kolejna fala to kanon. Ciężko będzie ją zone-shotować, żeby znaleźć recall, ale taki będzie mój cel. Mogę nawet tutaj użyć RK, żeby spróbować to zrobić. Może zrobię tak. Teraz ucieknę. Pytanie, czy ja ucieknę. Nie wiem, co się dzieje.
Zginąłem. <laughs> Chyba jednak greedowanie po tego wave'a nie było najlepszym pomysłem. Ale dobra, i tak jestem 20 creepów do przodu. Wydaje mi się, że w tej sytuacji nieważne na jakiego herosa gram, to bym tutaj padł. Podchodzenie z nie wiem ile HP, 700 nie jest dobrym pomysłem. Dobra, plus jest taki, że nadal będę wygrywał linię. Mam najważniejsze przedmioty, jakie można mieć na Gnarze, czyli buty i młotek. Więcej mi nie trzeba. To prawda, teraz pewnie będę trochę w expie do tyłu, ale myślę, że w goldzie nadal jestem do przodu. Wziąłem jednego plate'a, mam te 20 creepów do przodu. Wiadomo, że teraz ta różnica się trochę pomniejszyła, ale myślę, że nadal powinienem wygrywać. Przeciwnik nadal nie ma flasha, więc będę szukał skoku w niego. Dobra, przeciwnik wrócił i ma Roa, kurde. Myślałem, że nie będzie miał Roa, więc może teraz nie będę aż tak wygrywał, jak myślałem. O, Maokai był od linii. No to teraz nie wiem, czy ucieknę. Maokai chyba stał po prostu w drugim krzaku. Oho. Jeszcze RK. Jak tutaj przeżyję, to jest tak szczerze święto. O, no jest święto. Problem jest taki, że teraz linia nie wygląda najlepiej. Aha, Lucian tepnął na topa. No dobra. No i dobra, moja drużyna chyba zdajwuje tutaj Aurorę na topie. Chociaż nie wiem, bo Anivia tam schodziła. Ale ten ziomek nie ma flasha, więc chyba powinni go zabić. Dobra, przeżył na 1 HP niestety. No ale Anivia zeszła na topa, to ja po prostu spuszuję mida. Oponenci tam recallują. Anivia ciągle jest pod towerem, ja sobie wezmę plate'ę na midzie. Chyba że ktoś tutaj tepnie. Nie wiem, tak szczerze jestem pod wrażeniem, że przeżyłem tam tego ganka. Maokai po prostu stał na linii, ja nie miałem skoku. I po prostu tego wybiegłem sobie stamtąd. Dobra, mam plate'a na midzie. Mogę teraz zejść na Void Graby i trochę pomóc. I chciałbym w najbliższej przyszłości się odmienić z Lucianem. Chociaż może nawet lepiej, że on będzie grał na topie. On może spróbować zabić solo tę Aurorę. Szkoda, bo chciałem na nią lane'ować, bo myślę, że też wygrywam. Dobra, Lucian teraz pinguje, że będzie chciał iść na mida. Tam jest jakaś zadyma na bocie, mój bot robi 2 vs4 chyba. Czy ja tam chcę tepować? Chyba jako i tak ich tam zabiję, więc nie muszę. Taka jest moja analiza tej sytuacji. Dobra, wracam na linię. Użyła ona spela na wave'a, więc nieważne jaki to jest heros, jak używa cokolwiek, to można w niego wbiegać. I można znaleźć fajną wymianę. O, Anivia tam trzech zabiła jednak. Dobra, obiłem bardzo przeciwnika. Jakby podszedł tutaj pod ściankę, to oczywiście mógłbym w niego wskoczyć, tylko muszę uważać. Chyba teraz nie chcę wskakiwać, bo akurat teraz on już ma flasha, a ja nie mam, więc nie chcę tutaj podchodzić, bo jak w niego wskoczę, to po prostu odflashuje i mnie zabije. Więc w tej sytuacji nie ma co ryzykować. Jakbym miał flasha, to mógłbym grać dalej agresywnie, ale teraz nie za bardzo mogę. Dobra, wzięli smoka, ale zabijemy ich za to. No ja tepuję z powrotem na topa. Przeciwnik tepuje z powrotem na topa też. Będę miał flasha, więc będę mógł szukać. On całkiem niezłe przedmioty, więc teraz muszę trochę uważać. Okej, to jest chyba jego R-ka, jeżeli się nie mylę. Ale jak podchodzi w ten sposób, no to nadal szukam. Teraz on będzie miał w miarę spoko sustain z tym Roa, więc muszę uważać, bo będzie się leczył dużo.
Nawet na wave'ie. Ja oczywiście też się leczę. Ale dobra, spuszuję i może zejdę po naszego red buffa. Dobra, mam red buffa, wracam na linię. W kolejnym Mega Gnarze mogę spróbować go zabić. Ej, oni robią Heralda, więc będę musiał uważać po tym Heraldzie, żeby Maokai tu nie szedł i żeby mnie nie zabił. Uleczę się już trochę na tej fali i nastakuję Mega Gnara. Jak Aurora tu wróci, to mogę spróbować ją nawet zabić. Ale no na pewno nie pod wieżą. Może tutaj sfejkuję recall i pójdę do środkowego krzaka. Może ona zostanie po kolejnego wave'a i będę w stanie ją zabić. Taki jest plan. Kwestia też jest taka, że mogłaby schodzić do mida, więc pinguję. Czekam chwilę, może zobaczę, jak jej drużyna padła na midzie, to wtedy się pokaże na tym wave'ie. No dobra, widzę, że się pokazuje na midzie. Nie wiem, czy ona tam kogokolwiek zabije. Fajnie jakby nie zabiła, bo wiedzieliśmy o jej zejściu. Dobra, nikogo nie zabiła, przeżyła na 1 HP. Zacznęła do przodu. Ja tutaj sobie wezmę cały tower, więc git. Po tym towerze mogę tam zejść. Jak będzie nadal wojna oczywiście. Na niewidce wbiegła w moją drużynę. Kurde, Alistar mnie odepchnął. Mogę być tutaj martwy, muszę odflashować. Tamta walka powinna być raczej wygrana, bo każdy ma 1 HP. Kwestia tego, jak MFK zagra. Dobra, Ekko zerkował. Ja tutaj zamykam Jinx, bez flasha Jinx. O, niestety MFK podeszła pod Alistara. Kurde, oddaliby fraga chociaż jednego. Dobra, dobrze, tutaj zostałem. I przyszedłem pomóc, bo mogłoby się to źle skończyć. Szkoda, że nie udało mi się zabić Aurory. Nie wiem, czy byłem w stanie zmiecić jeszcze jeden autoatak. Starałem się go znaleźć, ale w pewnym momencie dostałem CCK. Ale może mogłem tam znaleźć jeszcze jeden autoatak jakoś. Dobra, kupuję takie przedmioty, kupuję czerwony trinket i biegnę z powrotem na topa. Jestem level do przodu, za chwilę się to pewnie wyrówna. A właściwie za 3 minuty, bo ona nastakuje Roa. A właściwie to nawet wtedy może mnie wyprzedzić. I co, spróbuję ją tutaj wyłapać na przejściu. Spróbuję ją pogonić. Czy trafię to Q? Jak trafiłem, to zabiję, jak nie trafiłem, to nie zabiję. Ale może to Q jeszcze trafię? O, niestety nie dogonię. Tracę przez to wave'a. O, trafiłem teraz. Ale przeciwnik ma jakieś 20 daszy, jakieś shieldy i movement speeda, więc nie za bardzo dogonię. O, MFK zabiła 1 vs 3. No i dobra, jestem już w tej grze, ale przynajmniej mniej więcej się dowiedziałem, co robi nowy heros. Podsumowania to wiem, że ma mały zasięg, za dużo w early nie robi. Chyba że to jest dobry heros przykładowo na melasy, a na range tak niezbyt. O, mogę tutaj podejść. Chociaż nie, no to nie jest dobra walka. Ty, no nie wiem, co się dzieje, ale to chyba była jej R-ka, czy nie? Napisała XD na all czacie, więc <laughs> nie wiem, czy taki był jej plan. Dobra, spuszuję tę falę i będziemy chcieli tutaj grać pod tier dwójkę. Lucian tutaj erkuje. Ja muszę szybko mu pomóc. Leci R-ka Maokaja. Ale muszę tutaj trochę uważać, bo oponentów jest tutaj dużo.
Wyczyszczę tutaj trochę wizji na czerwonym trinkecie. Jeszcze nie wiem, czy to jest bezpieczne, ale chyba tego warda mogę. Tylko teraz muszę zawijać. Dobra, spuszuję tę falę na topie. I zaczniemy pewnie Nashora za 15 sekund. Fajnie, jakbyśmy jeszcze trochę zrobili wizji. Ja chyba wykorzystam ten czas, póki go nie ma, na spuszowanie jeszcze jednej fali, jednak tego nie zrobię. Bo trzech oponentów tu jest, ale teraz powinniśmy spróbować ich zamknąć i ich zabić. A jak to nie będzie możliwe, to możemy zacząć Nashora. Ja będę miał Mega Gnara, więc git. Będę mógł odwrócić, jak tutaj podejdą, chociaż odwracanie na Alistara nie jest łatwe, po prostu mnie odepchnie. No ale jak ziomek tepuje w ten sposób, no to zobaczymy, czy to będzie możliwe. Nie wiem, ja zostałem zamknięty w jakiejś klatce i nie mogłem wyjść. Ale co się stało z naszą drużyną? W kogo oni tam odwrócili? Bo poszedł tepek na środek rzeki i go nie zabiliśmy. Oni chyba pobiegli w Jinx. Ale przez to ja i Lucian padliśmy. Nie wiem, czy to było dobre, no ale ostatecznie wygraliśmy walkę, więc nie ma co narzekać. Ale wydaje mi się, że lepiej było odwrócić w tę stronę, na tego TPK. Dobra, wstaję za 5, będę miał Nashora. Na szczęście zdążę na niego wstać. Poczekam w bazie na przedmiot, kupię Staraka, no i co? Teraz pewnie będziemy grali mid top. Plus jest taki, że przynajmniej najwięcej farmy mam. No ale jestem useless. Kurde, MFK nie recalluje, tylko zostaje po wave'a. Teraz problem jest taki, że jak teraz recalluje, to może opóźnić nas bardzo. Znaczy bardzo, no pół minuty, minutę. Nie wiem, czy to jest takie dobre, że ona została, no ale ma cały przedmiot teraz, więc ma 16 fragów, to będziemy wokół niej grać. Ja tutaj zostanę, zacznę buffować tego wave'a, ale muszę uważać, bo Maokai może być na plecach. Jak do mnie przyjdą, to po prostu tepnę na bota i w ten sposób ich rozciągniemy. Mamy Nashora, więc oni muszą podjąć jakąś decyzję, żeby coś bronić. Przyjdą na topa, to tepnę na bota i mamy dwa inhiby najpewniej. Mid bot. No jak nie przyjdą, no to gram tutaj dalej. Oho, jednak Maokai przyszedł. Udało mi się przeżyć Erkę. Jak są tutaj jacyś eksperci od Aurory, to napiszcie w komentarzu dla innych, co robi Erka. Ja pewnie sobie przeczytam po grze i wszystkie inne spele też przeczytam. No ale może ktoś w komentarzach też nie będzie wiedział, to się mu przyda. Dobra, ja się tu skupię na Anivii. Pierwszy frag dla mnie. Może będzie drugi, rekord świata, dwa fragi. Dobra, jednak nie będzie rekordu świata. No ale weźmiemy tutaj przynajmniej jednego inhiba, może nawet drugiego. Alistar dostał shutdowna, więc jest git. Teraz drugi inhib pewnie na bocie. Jak tutaj podejdą, to mogę spróbować wskoczyć. No ale raczej nie podejdą. Anivia za 5 sekund, to też trzeba uważać. O! Udało mi się ich znaleźć tutaj. Szkoda, że miksują. Dobra, teraz trzeba uważać. Pobiegną tu wszyscy. Czy ja będę musiał flashować? Chyba tak. Aurora zamyka w klatce jednak zerki. Jeśli nie widziałem, że Ekko nie mógł wyjść. No i co, będziemy próbowali obronić smoka. Razem z MF-ką. Może to wyjść, ja mogę zbejtować dla niej.
No bo całkiem dużo ona obrażeń robi. Postaram się zablokować Arkę Maokaja. No i gdzie jest ta Aurora? Trafię? Trafiłem, to może dogonię. Ty no. Szybki jest ten Heros. Dobra, zabiłem. Dwa fragi, rekord Polski. Izak Lech. Idę szybko do bazy i gramy dalej. Dwa inhiby wzięte, teraz inhib na topie. Ja kupiłem trochę Mera, bo no, oponenci mają czterech zadawaczy magicznych obrażeń. Stakuję tutaj Mega Gnara przed podejściem do bazy i postaram się robić presję. Najłatwiej presję w takich sytuacjach robić od boku jakoś, a żeby robić presję od boku, to mogę podejść od mida i spróbować ich tutaj zamykać. To samo robi Rell. Ale dobra, wzięli nam po prostu wave'a i ciężko zrobić. Oj. Idę. Nie wiem, czy tutaj nie będę martwy, trzeba uważać, bo jak Jinx stanie reseta dostała, to ta walka może nie być dobra. Nie jestem fanem tego wejścia od Rell. Nie miałem flasha, żeby sfollowować za bardzo. Mam niby nadal Steraka, więc mogłem tu spróbować się bić. No ale na Anivie ciężko spuszować, po prostu stawia arkę i nic więcej się nie dzieje. Chyba musimy czekać na Nashora. Chciałem w tym czasie zrobić jakieś kampy, no ale nie ma żadnych. Brakuje mi 200 golda, no chciałem zostać. Jedną falę. Trochę ryzykowne, ale zostanę tutaj. Oj, zabili nam MF-kę przed Nashorem. Teraz niezbyt dobrze, mam TPK za 5 sekund dopiero. Jak będę miał TPK, to mogę tam pomóc. Dobra, tepuję. W teorii mógłbym tepnąć do bazy i spróbować grać pod koniec. No ale jak ich zabijemy tutaj, to też będzie koniec. No i dobra, no nie przydałem się jak coś. Spoiler, nie przydałem się w tej walce, mogłem tepnąć do bazy. Nie wiem, to jest chyba szczęście red side'u. Zawsze na red side się dostaje lepsze drużyny. W poprzedniej grze grałem na blue side, każdy u mnie był useless. Razem ze mną. U nich też teraz każdy jest useless. No dobra, zwycięstwo to zwycięstwo. Plus 20 obrażeń, w sumie spoko, prawie 1K na minutę. Wiadomo, że moja drużyna miała trochę więcej. No i co, raz padłem jak noob, tak poza tym byłem 20 creepów do przodu. Raz tam mogłem ją zabić, ale okazało się, że Maokai był na linii od krzaka. Ale tam myślę, że miałbym fraga, więc byłoby 1-1. No i co, dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnej grze, w kolejnych odcinkach. Cześć. Siemanko, to jest sinmivak, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj gramy Gnarem na Malphite'a, czyli matchup, w którym no oczywiście będę chciał farmić, od pewnego momentu będę miał jakieś większe problemy. Pewnie już jakoś tak po szóstym, siódmym poziomie już ten Malphite będzie mógł próbować mnie zabić. No ale co, na początku powinienem mieć push, powinienem go zapuszowywać i zobaczymy, co będzie dalej. W tym matchupie ja widziałem, że ludzie grają różnie. Grają przykładowo z Doran Shieldem i Second Windem w runach, niektórzy grają z Doran Blade'em i z Bone Platingiem, a niektórzy grają tak jak ja z Doran Blade'em i Second Windem. Nie wiem, która opcja jest najlepsza. Wydaje mi się, że wszystkie są grywalne, natomiast tu za dużo razy tego matchupu nie grałem, więc nie wypowiem się, co jest lepsze od którego. Malphite przychodzi i od razu staram się go obijać.
Jako że pierwsza gra dnia rozgrzewkowa, to zmisowałem już dwa creepy, jak Malphite'a nawet nie było na linii, więc klasycznie. No i mój jungler też już padł, też szybko poszło. No i co, Malphite za każdym razem, jak będzie miał kometę gotową i mana Flowbanda, to będzie podchodził. Bez tego nie za bardzo opłaca mu się rzucać Q, więc teraz przykładowo mogę podchodzić. Teraz jakby rzucał Q, to by tylko zmarnował manę. No i co, na Mega Gnarze to dopuszuję, może zrecalluję po Kula. Jest to zawsze spoko opcja w takich matchupach. Dobra, dopuszowałem, idę recall i chyba kupię po prostu kula. Jest to matchup, w którym jakoś za dużo nie mogę zrobić na początku, szczególnie jak on farmi pod wieżą. Wiadomo, że mógłbym spróbować go trochę obić, ale raczej nie zrobiłoby na tyle różnicy, żeby szukać potem jakiegoś fraga albo coś. Szczególnie jeżeli nie obiłem go na początku, więc wolę po prostu zrecallować. Zacznę już powoli stakować tego kula, ten kul też no daje mi 3 HP za każdy autoatak, więc też będę w stanie się trochę leczyć z jego poke'owania. No i co, straciłem na tym recallu jednego creepa, więc no nie ma tragedii, tak? Wracam z przedmiotem przewagi. Teraz moim celem jest pomniejszyć tę falę, tak żeby spróbować nie dać mu tego dopuszować, choć nie będzie to łatwe, ale taki jest mój cel. Więc spamuję tutaj autoataki w falę, będę spamował też Q. On tutaj spamuje we mnie Q, teraz odskoczę. I przytankuję trochę tę falę, żeby on jeszcze tutaj musiał zostać. Moim celem jest go przytrzymywać na linii, żeby nie dać mu recalla za darmo, tylko żeby spróbować go zmusić do sytuacji, w której no jak będzie chciał zrecallować, no to będzie musiał tepnąć z powrotem na linię, dzięki czemu będę miał TPK przewagi. No i dobra, mam Mega Gnara, więc teraz mam presję na oponencie. On będzie raczej podchodził pod kanona, więc wtedy postaram się go obić, ale dobra, użył Q w kanona, nie użył Q we mnie, więc teraz no mam po prostu swobodę na linii. Muszę trochę uważać na Lee Sina, bo podobno jest w naszych górnych kampach, tak pinguję w jego. Więc muszę tutaj uważać na jakiegoś dive'a też ewentualnego, jakbym dostał losowe Q za ścianę albo coś. No dobra, jesteśmy inwajdowani, ja tam nie mogę pomóc. No ale teraz właśnie jest problem, że jest lekka różnica w lesie. Muszę sobie na szybko swardować. Używam też potę, no i muszę jakoś grać. Z opcji też mógłby tu wskoczyć mi na plecy wardem i mógłby we mnie wbiec. Muszę być mniej więcej w gotowości na to, żeby zareagować. Mój oponent będzie miał szósty level. Jak sfarmi to wszystko, więc będę musiał trochę uważać. Ma on ciastko, więc będzie mógł sobie odnowić manę i spróbować mnie zolinować. Ja spróbuję za ten czas zdobyć szósty level i aktywować Mega Gnara, żeby nie miał tego okna, kiedy może we mnie wbiec. Ale nie wiem, czy to będzie możliwe. Możliwe, że po prostu tutaj zrecalluję i tepnę. Albo podejdę, spróbuję przeflashować jego R-kę. Mam 600 HP. Nie wystarczy mu many na całe combo, tylko na R i Q, więc tutaj myślę, że jestem spokojny. Teraz to spuszuję jak najszybciej. Kurde, minionom zostało 1 HP po moim Q. I dobra, on nie ma za dużo many, więc mogę tutaj zostać i spróbować go obijać pod wieżą. On będzie pewnie recallował i tepował po tej fali, bo innej tutaj opcji nie ma.
Jakaś wojna na rzece, Lee Sin strollował, więc git. Używam E w miejscu, żeby mieć attack speeda, żeby jak najszybciej to spuszować. Pospuszuję teraz tyle, ile mogę i też będę recallował i tepował. Muszę uważać, żeby tutaj nie zostać zbyt długo, bo on na pewno będzie chciał mnie zolinować. Ale dobra, udało mi się całą falę zgarnąć. Tak szczerze myślałem, że nie zdążę. Idę recall i tepuję. Więc co, kupuję w tej sytuacji merce, kupuję poty, tepuję z powrotem na linię, no i gram dalej. Teraz muszę uważać, bo na każdym ganku mogą mnie zabić. Lee Sin będzie miał szósty poziom, Malphite ma R-kę, więc szansa, że przeżyje takiego ganka, no nie jest zbyt duża. Jako że teraz może będzie ten nudniejszy etap na linii. Skończyła się Liga Hiszpańska, skończyliśmy sezon chyba na piątym albo czwartym, nie wiem, chyba piątym miejscu. I w sobotę o 18 gramy pierwszą rundę playoffów. Co ciekawe, zmienili daty playoffów i zamiast 4 czy tam 5 dni na przygotowanie się mamy jeden dzień, bo mamy tylko jeden dzień przerwy pomiędzy sezonem. Sezon skończyliśmy wczoraj, a jutro już gramy playoffy, więc panowie z Ligi Hiszpańskiej trochę terminowo strollowali. No ale co, dla jednej, dla drugiej drużyny myślę, że to nie jest komfortowe. Będziemy grali na drużynę, która skończyła top 3, czyli w teorii mocniejsza drużyna. Mamy na nich wynik 1-1 w sezonie regularnym. Jest to też moja była drużyna, więc zawsze to jakaś tam dodatkowa honorówka. No a wracając do linii, staram się zapuszowywać tego Malphite'a. Teraz będę musiał uważać, bo teraz będzie miał okno, kiedy będzie chciał mnie zarkować. Jak mam tyle hapaków. O, chyba strollowałem. Nie przeflaszowałem, bo się zagadałem. Jestem zbyt wolny, ale dobra. Trollowałem, ale nadal będzie się dało grać. Lee Sin był po górnej stronie mapy, więc raczej tak by szukali dive'a na mnie. Ale no przynajmniej nie padłbym solo i bym zmusił Lee Sina do pokazania się. Lee Sin zabija na midzie, ja wracam do topa. W ogóle w tej grze teraz widzę, że mają humanoida na midzie, czyli midlanera dla Fnatic. Więc spuszuję i może zajdę tutaj na rzekę. O, Lee Sin tu był, RK Ezreala go wykryła. Więc dobrze, że tutaj nie puszuję głupio na pałę. Bo mógłbym tutaj w teorii grać pod jakiegoś plate'a, ale dobrze, tego nie robię. Dobra, zniszczę mu warda. I co, no i teraz to będzie tak wyglądało, że on rzuca we mnie Q i będzie mnie dojeżdżał. Nie za dużo da się zrobić na tym etapie linii. Chyba muszę iść do bazy. Dobra, widzę Lee Sina, więc w teorii nie muszę. Nivia chce zroamować do topa. No dobra, to zostaje, ale wydaje mi się, że ten roam nie ma zbyt dużej szansy powodzenia. Ja tu nawet mogę paść, tak szczerze. Ale jakbyśmy mu spalili R-kę. No dobra, zawsze coś. Dobra, przeciwnicy robią Void Graby, no nie możemy się o nie bić. Nasz midlaner jest w bazie. Lee Sin jest pierwszy i muszę też uważać, żeby mnie nie zone-shotował, bo Lee Sin z Eclipsem to myślę, że na bombę to mi ponad jeden kawal, nie? Nie zdążę załadować do Mega Gnara, to muszę trochę uważać. Warduję sobie teraz, dobra, nie zwarduję sobie w połowie rzeki, bo Lee Sin tu jest. Więc co, muszę oddać chyba całego Cannon Wave'a. No nie wiem, jaki mam plan. No dobra, Lee Sin się teraz pokazał. Niedługo nastakuje kula, więc będzie dało się grać. Teraz niestety nie wiem za bardzo, gdzie jest Lee Sin, więc boję się tutaj dive'a. Dobra, jednak dive'uję bota. Dobra, teraz mogę pójść sfarmić mida. Malphite tu nadal może być. O, co robi Lee Sin?
Tak po prostu pada za tower? Mało interaktywna gra z mojej strony, no ale taki matchup, że ciężko go zdominować, bo no nie za bardzo się da. I raz trollowałem i przez to padłem, więc teraz muszę się męczyć. Farmię sobie tego topa i mogę szukać TP-ków na Mega Gnarze albo jakiś zejść. Ale przedtem chciałbym pójść do bazy. Idę do bazy i wyjdę z bazy do mida i czegoś poszukam. Anivia tutaj pewnie będzie martwa. Jak ktoś tam przyjdzie, ją zabije. Biegnie sama w górną rzekę, jak nie mamy trzech towerów na midzie, więc szansa, że tutaj padnie, no jest całkiem duża, nie będę ukrywał. Dobra. Malphite się pokazuje na topie. Ma już dwa przedmioty, więc ja mu za dużo nie zrobię. Anivia z takim buildem przez jeszcze jakiś czas też na pewno za dużo mu nie zrobi, ale na pewno więcej niż reszta. Humanoid ma 200 creepów w 17 minut, moja Anivia ma 110. Ja też jestem do tyłu, trochę musiałem oddać. Dobra, Malphite jest z powrotem na topie. Ja po prostu zejdę może do mida i czegoś poszukam. Muszę szukać takich zejść, żeby mieć przewagę liczebną, nawet na jednym wave'ie, bo trzeba jakoś spróbować skomplikować tę grę. Tylko na takich zejściach mogę próbować to robić. Może tutaj jakoś Lee Sina wyłapiemy? Dobra, Lee Sin bez erki. Mam erkę za 10, więc tutaj jakby była jakaś walka, jak będę miał erkę, to byłoby spoko. Moja Anivia niestety dostała jakiegoś dive'a chyba. No i co, Humanoid na Azirze będzie mi zaraz brał inhibitor. Nie najlepiej, Malphite tutaj schodzi, więc Ruszna musi uważać. Ja mam TPK, żeby dołączyć do każdej walki. Mogę tutaj spróbować coś mu zrobić, tak szczerze. Na minignarze mu robię obrażenia, bo z mojej pasywki na W obrażenia są magiczne, ale bez Mega Gnara no za dużo mu nie zrobię. 15 level ma Azir, oj oj oj, w 19 minucie. A ja mam 13, gdzie mam 10 creepów na minutę. Ja musiałem co prawda oddać z dwie albo trzy fale. Raz popadłem, a później bo Lee Sin był po górnej stronie mapy. Ale no, trochę jest do przodu Azirem. Ale ward jakiś? No dobra, tepuję tutaj, ale tu mogę być martwy od razu. Dobra, no jest zadyma, ale no nie da się tutaj nic zrobić. Ja po prostu gra do FF-a.
An ally has been slain. An ally has been slain.
Muszę tutaj przeżyć. Humanoid we mnie wleciał, to trzeba uciekać. Jak ma 3 itemy w 20 minucie. Anivia sprzedała przedmioty i wybiegła z bazy, więc chyba już tutaj za dużo nie zrobimy. Szybka gra, 20-minutowa. No ale może przynajmniej zdążę jeszcze jedną. <laughs> Za minus 20 dziękuję za oglądanie, a ja idę nexta.